Cześć! Dzisiaj będzie trochę co innego, to znaczy dzisiaj nie będzie o sobie, dzisiaj będzie o wydarzeniu. A najpierw zanim zacznę o nim opowiadać, chciałam Wam powiedzieć, jak na nie trafiłam. Być może Wy już słyszeliście o powodzi melasy, ale ja usłyszałam o niej dopiero niedawno. Pewnego dnia przeczytałam, że CD Projekt, ten, który wydaje Wiedźmina i nieszczęsnego Cyberpunka, kupił studio jakąś firmę, studio jakieś gamingowe, które nazywało się The Molasses Flood, czyli właśnie powódź melasy. Pomyślałam, że to całkiem zabawna nazwa i chciałam przeczytać coś na temat tego studia, które kupił CD Projekt, bo trochę mnie to interesuje. I kiedy wpisałam to w Google, to nie trafiłam w pierwszej kolejności na studio gamingowe, ale właśnie na opowieść o tym wydarzeniu, jakim była powódź melasy, i mówię o wydarzeniu to dosłownie, o powodzi melasy. Wielka melasowa powódź to powódź, do której doszło 15 stycznia 1919 roku w Bostonie, konkretnie w dzielnicy North End, o godzinie 12:30. Należący do firmy Purity Distilling Company olbrzymi stalowy zbiornik, który miał średnicę 27 metrów i wysokość 15 metrów. Wysokość 15 metrów to jest około 4 mniej więcej piętra budynku, czteropiętrowy budynek, w którym znajdowało się prawie 9 milionów litrów melasy. Melasy, czyli takiego syropu cukrowego. I ten zbiornik wtedy rozszczelnił się, a znajdujący się w środku syrop dosłownie zalał okoliczne tereny. Fala melasy miała podobno w najwyższym punkcie aż 8 metrów wysokości i poruszała się z prędkością 56 km na godzinę. Zabiła 21 osób, zraniła kolejne 150. Ale jak się to stało? Ta firma Purity Distilling Company zajmowała się destylacją etanolu, czyli no po prostu pędziła bimber, robiła alkohol. Przechowywała w tym żelaznym zbiorniku te prawie 9 milionów litrów melasy, które miały jej służyć do wyprodukowania alkoholu. Ze względu na dużą gęstość melasy, pewnie część z Was na pewno widziała coś w rodzaju syropu cukrowego, coś tak jak coś jak syrop klonowy, tylko dużo gęstsze. Niektórzy z Was może robili ciasto z syropem cukrowym, na przykład pecan pie, bardzo popularny w Stanach. Nie wiem, czy robiliście, ja robiłam i do tego się używa właśnie takiego syropu cukrowego.
W każdym razie, ze względu na dużą gęstość melasy w porównaniu do wody, dysponowała ona jednak bardzo dużą siłą, tak dużą, że przewracała wagony kolejowe, tramwajowe, niszczyła budynki, a także mosty. Fala dosłownie porywała wszystko na swojej drodze, zalała kilka dzielnic, wlała się też do rzeki Charles, która płynie przez Boston. I pamiętajcie, że melasa jest także bardzo lepka. Praktycznie wszyscy natychmiast rzucili się na ratunek ludziom porwanym przez tę falę. Pierwsi byli kadeci z okrętu USS Nantucket. Krótko po nich strażacy, przybyli policjanci, lekarze, ale akcja ratownicza była bardzo trudna. Trwała kilka godzin i poruszanie się w gęstym syropie przy niskich temperaturach było bardzo trudne, bo melasa, pamiętamy, to był 15 stycznia, w niskiej temperaturze twardniała, w wysokiej robiła się bardziej płynna. Generalnie jej konsystencja była zmienna i na dodatek melasa była ciężka i lepka. Dzieje się coś strasznego, przyślijcie natychmiast wszystkich ludzi i pojazdy. Tylko tyle wykrzyczał do słuchawki policjant Frank McManus, który zgłosił i opowiadał później reporterowi Boston Globe. Świadkowie słyszeli huk podobny do wystrzału karabinu lub dudnienia pociągu. Ci, którzy znajdowali się dalej, zobaczyli olbrzymią, tak jak mówiłam, ona miała nawet 8 metrów, brunatną falę, nie mylić z Marszem Niepodległości, zmiatającą wszystko na swojej drodze. To jest trochę, jak mówiłam, ona pędziła z prędkością 55-56 km na godzinę, to jest tak jak auto w terenie zabudowanym, gdyby przestrzegało przepisów, tak? W gazetach z tamtego czasu, właśnie głównie w Boston Globe, można przeczytać relacje naocznych świadków. Na przykład barman Martin Cloherty odsypiał wtedy nockę. Leżałem w łóżku, gdy mój dom zaczął się przesuwać. Całą izbę wypełniła lepka substancja. Omal się w niej nie utopiłem, relacjonował właśnie. Nie wiedział, co się dzieje oczywiście, no bo kto by wiedział, gdybyście zobaczyli coś takiego w nocy po ciemku, że wpływa wam do domu jakaś gęsta brązowa ciecz, to pewnie pomyślelibyście, żeście zbzikowali. No i więc on zsunął się z łóżka, brodząc po pas w tym kleistej mazi, dowlókł się do siostry, która wołała o pomoc, wyciągnął ją, ale w drugiej części domu była matka i brat. Oboje zginęli, bo zostali porwani przez falę. Bardzo łatwo utopić się w czymś tak gęstym i kleistym, co zatyka natychmiast drogi oddechowe.
W pobliskiej remizie z kolei zawalił się dach. W gruzach ugrzęzło dwóch mężczyzn. Żyli jeszcze, ale byli zanurzeni po szyję w brunatnej cieczy, nie mogli się ruszyć. Strażak, który tam utknął, George Leigh, przez 3 godziny starał się utrzymać głowę nad powierzchnią, aż wyczerpany poddał się i utonął. Do jego kolegi doczołgali się inni mężczyźni, ale też nie mieli siły, by go uwolnić. To nie była woda, to było lepkie bagno. Strażak słabł, wył z bólu. Strażacy, ratownicy, którzy do niego dotarli, wstrzykiwali mu w plecy morfinę i udało mu się przeżyć. Wśród ofiar było oczywiście kilkoro dzieci. Te, które przeżyły, opowiadały. Na przykład Antonio Di Stasio wspominał, że wracał ze szkoły z siostrą i kolegą. Fala najpierw mnie niosła, jakbym surfował, potem opadła i turlała mną jak kamykiem. Stracił przytomność, ocknął się w szpitalu, no ale przeżył. Jego siostra niestety nie, a jego kolegę melasa rzuciła na słup i chłopiec zginął także. Strażacy rozkładali na zalanych ulicach drabiny, by łatwiej było ratownikom poruszać się w tej mieszaninie melasy, błota, gruzu, śmieci. I mimo że poziom melasy się obniżył, no bo ona się rozlewała na boki, to brodzenie stawało się coraz trudniejsze, ponieważ 15 stycznia 1919 roku był środek zimy. Termometry wskazywały 4 stopnie, maź szybko gęstniała, bo ciepła melasa jest płynna, zimna, twardnieje na klejący kamień. Nawet duzi, ciężcy, rośli, silni mężczyźni nie mogli się wydostać z czegoś takiego o własnych siłach. Fala uniosła ze sobą przejeżdżający w pobliżu wagon tramwajowy, zepchnęła napotkane budynki z fundamentów. A kiedy masa zaczęła tężeć, bo temperatura zaczęła spadać, to ludzie przyklejali się do melasy jak do lepu na muchy. Byli uwięzieni w prawie metrowej warstwie takiego lepkiej skały. Zapadali się tylko coraz głębiej z każdym szarpnięciem. Niektóre ofiary później trudno było zidentyfikować, bo ich ciała były przykryte tak grubą warstwą stwardniałego cukru, że nie było to proste. Trochę osób zostało zmytych do Zatoki Bostońskiej, przez co zwłoki znaleziono dopiero po kilku miesiącach. A w ogóle poszukiwania ofiar zakończono dopiero po 4 dniach. Oczywiście niektóre, tak jak mówiłam, znalazły się jeszcze później.
Poza tym ratownicy i generalnie wszyscy, którzy byli w okolicy, roznieśli melasę po całym Bostonie. Wszystko stało się lepkie i pokryte cukrem. Ludzie roznosili ją po ulicach, metrze, wagonach kolejowych, sklepach, domach. W gazetach pisano, że po kilku dniach wszystko, czego dotknęli Bostończycy, było lepkie i słodkie. Słodki zapach unosił się nad miastem do następnej zimy, a podobno jeszcze przez parę lat później, latem, gdy słońce rozgrzewało chodniki, czuć było zapach melasy. Melasa powstaje, tak jak mówiłam, z cukru. Powstaje tak naprawdę jako produkt uboczny przy produkcji cukru. Jest połowę gęściejsza od wody, jej litr waży 1,5 kg. W Bostonie firma United States Industrial Alcohol Company napełniła zbiornik melasą przewożoną statkami z Karaibów. Była bardzo cennym surowcem dla producentów alkoholu, ale także do producentów materiałów wybuchowych. Kiedy melasa pokrywała ludzi, czasem trudno było rozpoznać, czy w ogóle są ludźmi. Policjanci dobijali także strzałami uwięzione zwierzęta, których nie dało się wydostać, by nie umierały w męczarniach. W szpitalach zabrakło miejsc, rannych zwożono więc do zaimprowizowanych lazaretów. Za to umycie Bostonu po tej katastrofie 300 robotnikom zajęło pół roku. Melasę spłukiwano solą morską, słoną wodą morską, tłoczoną przez pompy, bo to rozpuszczało melasę. Do jej część musiano jakby zaabsorbować, to były tysiące hektolitrów, w związku z tym używano też do tego piasku, by po prostu ulice wreszcie przestały się lepić. Co jakiś czas przy okazji natrafiano na zwłoki. Gdy opadły jakby już emocje, rodziny ofiar zaczęły składać pozwy przeciwko koncernowi, który miał ten zbiornik melasy. Proces trwał 5 lat. Przesłuchano ponad 1000 świadków, kilkudziesięciu biegłych, przedstawiono 1500 dowodów. Koncern oczywiście nie poczuwał się do winy. Ich linia obrony zakładała, że przyczyną katastrofy był wybuch bomby podłożonej przez anarchistów. Była to wierutna bzdura. Myślano, że podłożyli bombę, bo etanolu z melasy wytwarzanego z melasy używano do produkcji dynamitu i nitrogliceryny. I że anarchiści rzekomo nie chcieli, by to miało miejsce. Zaledwie 2 miesiące zresztą przed tym wydarzeniem przecież zakończyła się pierwsza wojna światowa i anarchiści żądali przerwania zbrojeń. Podobno telefonowali do firmy z pogróżkami.
Ale tak naprawdę żaden ze świadków nie słyszał odgłosu eksplozji. Słyszano huk. Ten huk to był po prostu pękające nity w stalowym zbiorniku. Prawnicy starali się przekonać, że bombę niby umieszczono wewnątrz zbiornika, ale nie było absolutnie żadnych dowodów potwierdzających tę teorię. Za to dziennikarze zwrócili uwagę na zbieżność w czasie między katastrofą melasową a wprowadzeniem w Stanach Zjednoczonych prohibicji. Zapowiadano bowiem wprowadzenie prohibicji równo za rok. Podejrzewano więc, że kierownictwo firmy chciało wykorzystać ostatnią okazję do wyprodukowania możliwie największej ilości rumu. Dlatego wypełniło zbiornik po brzegi, ale proces nie potwierdził tej hipotezy, choć oczywiście nigdy nie wiemy, co leżało w głowach decydentów. Wykazano jednak wiele zaniedbań. Zbiornik wybudowano w 1915 roku, gdy w Europie już trwała wojna i gwałtownie rosło zapotrzebowanie na materiały wybuchowe. Zleceniodawcom zależało na szybkim zakończeniu tej inwestycji, by ruszyć z produkcją, która była bardzo opłacalna. Wiele prac wykonywano więc szybko, niechlujnie, nie przeprowadzono nawet próby szczelności poprzez napełnienie zbiornika wodą. Wadliwa konstrukcja zbiornika, który nie spełniał żadnych norm bezpieczeństwa, bo był zbudowany z zbyt cienkiej blachy i nie był należycie konserwowany, przyczyniła się do katastrofy. Dodatkowo na kilka dni przed wypadkiem nagle wzrosła temperatura powietrza z minus 17 stopni do plus 5. Melasa, która fermentuje, wytwarza dwutlenek węgla, który doprowadził do wzrostu ciśnienia w zbiorniku, a zaczęła fermentować, bo szybko się ociepliło, co oczywiście wpłynęło na osłabienie konstrukcji zbiornika. Na dodatek z zachowanych dokumentów wynika, że zbiornik przeciekał od pierwszego dnia, kiedy go zbudowano. Gdy pracownicy zwracali na to uwagę, zbywano ich. Stwierdzano, no stoi, to stoi, niech sobie trochę cieknie. Ignorowano wszelkie sygnały ostrzegawcze. Gdy przez szpary między płytami zaczął wyciekać syrop i przyciągał w ogóle dzieci, które zlizywały go. Dobra, tak, no tak było, dzieci są głupie. To zamalowano te miejsca brunatną farbą, by nie było po prostu widać, że melasa wycieka. Podobnie robiono ze szczelinami wokół nitów, z których również melasa wyciekała. Za to 2 dni przed katastrofą robotnicy, którzy pracowali w okolicy zbiornika, zaalarmowali, że ze zbiornika wydobywają się dziwne, niepokojące dźwięki. Nawet to nie skłoniło kierownictwo do podjęcia żadnych działań, nawet sprawdzenia i podejścia tam do jasnej cholery i sprawdzenia, co tak buczy. Także ostatecznie eksperci ustalili, że przyczyną były po prostu wady konstrukcyjne i zaniedbania.
A odgłosy przypominające wystrzały wydawane były przez puszczające nity. Mimo że koncern United States Industrial Alcohol wydał na prawników $500 000, to przegrał proces. Sąd nakazał wypłacenie mu 628 tysięcy dolarów, czyli tak jakby dzisiaj mieli zapłacić 9 milionów dolarów odszkodowania. Rodziny ofiar dostali po 7 tysięcy dolarów, czyli tak jakby dziś dostali po 100 tysięcy dolarów odszkodowania. Bo taka, według siły nabywczej dolara, tak? Dokumentacja tego procesu miała 45 tysięcy stron. Władze Bostonu po ogłoszeniu wyroku wprowadziły obowiązek uzyskiwania zezwoleń na budowę obiektów przemysłowych. Wydaje się to dzisiaj oczywiste, ale wtedy wcale takie nie było. Dopiero można było zbudować taki obiekt dopiero po przedstawieniu eksperckiej analizy planu budowy. Z czasem to rozwiązanie rozciągnięto na całe Stany Zjednoczone. Współcześnie jedynym śladem po katastrofie jest taka mała tabliczka w parku w Bostonie, który powstał w miejscu dawnego zbiornika z melasą. I fragmenty tego zbiornika się zachowały, zatem w 2014 roku naukowcy z Massachusetts Institute of Technology przeprowadzili mikroskopową analizę ścian zbiornika i ta analiza potwierdziła ustalenia śledczych sprzed 100 lat. Otóż konstruktorzy popełnili fundamentalne błędy. Dla zbiornika na gęstą, ciężką melasę zastosowali takie parametry jak dla cysterny na wodę. W efekcie stalowe ściany miały grubość raptem 17 mm, a u podstawy, a raptem 8 na szczycie. To właściwie była po prostu cienka blacha. Cienka jak na taki wielki zbiornik. Powinny być podobno przynajmniej o połowę grubsze. Do tego użyto złego stopu stali, stopu, który nie był odpowiedni do klimatu, który panuje w Bostonie. Stal po prostu szybko kruszała, ponieważ w Bostonie temperatury spadają zimą poniżej minus 15 stopni Celsjusza. Także gdyby do katastrofy doszło latem i melasa byłaby bardzo ciekła, ponieważ byłaby ciepła, prawdopodobnie liczba ofiar i skala zniszczeń byłyby o wiele mniejsze. Jednak ciężka, twarda melasa spowodowała dużo większe straty. No i taka jest historia melasowej powodzi w Bostonie. Wydarzenia naprawdę tragicznego, ale także szalenie dziwnego. To była katastrofa, wydaje mi się, absolutnie bez precedensu. Absolutnie nie istniała chyba inna katastrofa z udziałem zbiornika melasy. Dlatego wydaje mi się, że warto po prostu o tym opowiedzieć, choć nie ma to prawdopodobnie większego znaczenia.
I to tyle na dzisiaj. Taki krótki podcast. Mam nadzieję, że nie był zbyt nudny, bo był zupełnie inny niż te, które robię zazwyczaj. No ale czasami trzeba zrobić coś innego. Do usłyszenia. Pamiętajcie, w każdy wtorek nowy podcast.